Witam serdecznie, z tej strony Jarek Tomczak z bloga warsztat volkswagen kropka blogspot kropka com oraz auta z Francji kropka blogspot kropka com. Na moich blogach znajdziesz informacje dotyczące serwisu, najczęstszych usterek związanych z samochodami. Dodatkowo specjalizuję się w sprawdzaniu przeszłości samochodów za granicą. Sprawdzam ich przebiegi, powypadkowość oraz legalność auta tutaj na miejscu w Polsce. Prezentacja, którą teraz oglądasz, jest, należy do cyklu prezentacji związanych z wiedzą dotyczącą tego, w jaki sposób można samemu sprawdzić przebieg auta. Wcześniej nakręciłem filmik dotyczący Francji. Dzisiaj omówimy temat auta z Niemiec. Dobra. Zaczynajmy. Aby zarejestrować auto z Niemiec, potrzebujesz dowód rejestracyjny i umowę kupna sprzedaży auta bądź fakturę. Umowę kupna sprzedaży auta najlepiej sobie sporządzić w języku dwujęzyczną, polsko-niemiecką. Wtedy nie musimy jej tłumaczyć i, i zaoszczędzimy parę, parę groszy na tym. Dowód rejestracyjny. Tak wygląda pierwsza część dowodu niemieckiego, stara. I, i tak wygląda druga część dowodu niemieckiego. To jest stary dowód. Co ciekawe, w tym starym dowodzie mamy podane datę urodzenia właściciela. Stąd biorą się różnego typu ogłoszenia z informacjami, że autem jeździł osiemdziesięciolatek. No, to tak nawiasem mówiąc. Od jakiegoś czasu są wydawane takie dowody rejestracyjne. One za wiele się nie różnią. Układ jest bardzo podobny. Natomiast na to, na co należy zwrócić uwagę, to nie ma już dokładnej informacji, kto był właścicielem auta. Wcześniej jest tylko ogólna wzmianka o tym, ilu było właścicieli. Więc tak to wygląda. U mnie na blogu znajdziesz dokładny opis wszystkich oznaczeń w dowodzie rejestracyjnym. Oczywiście link do artykułu podlinkuję, zamieszczę pod tą prezentacją.
Jeżeli chodzi o dokumenty, które pozwalają nam potwierdzić przebieg auta, to po dowodzie rejestracyjnym oczywiście też można sprawdzić e, przeszłość auta, ale najlepiej mieć do auta T I V bądź książkę serwisową. T I V to jest dokument z badania technicznego. Badanie techniczne w skrócie z niemieckiego to jest H U, więc takich dokumentów szukajcie. Na tym dokumencie zawsze jest umieszczony przebieg auta oraz macie podaną datę wykonania badania technicznego. Badanie techniczne w Niemczech jest ważne na dwa lata od wykonania tego badania, więc mniej więcej wiecie, jaki przebieg auto miało w momencie tego przeglądu. Daję Wam to na pogląd na to, czy przebieg jest oryginalny. Tutaj jakiś kolejny certyfikat z badania technicznego. Mniej więcej tak to wygląda. Te certyfikaty są do siebie podobne. Natomiast przed czym chciałbym przestrzec. Można spotkać się z certyfikatami podrobionymi. Nie jest problemem podrobić ten certyfikat, one nie są dobrze zabezpieczone. Myślę, że dla sprawnego magika piętnaście minut i taki certyfikat mamy wyrobiony na, na auto. Wystarczy podmienić dane, dobrać odpowiednią czcionkę. To naprawdę nie zajmuje dużo czasu. Sam spotkałem się z certyfikatami, które nie miały nic wspólnego z rzeczywistością i gdybyśmy nie zadzwonili na konkretną e, stację Dekry, to byśmy się nigdy o tym nie przekonali. Auto miało pełną historię serwisową. E, no i dzięki temu, że sprawdziliśmy to, uniknęliśmy zakupu samochodu z przebiegiem o sto dwadzieścia tysięcy większym. No, w przełożeniu na pieniądze to było oszczędność kilku, kilku tysięcy złotych pewnie na pewno. No, no tak, kilku tysięcy złotych na, na samym serwisie. Ok, kolejna, kolejna sprawa. Przebieg też jest podawany na badaniu związanym z czystością spalin A U z niemieckiego. No, więc to jest kolejny dokument. Pytajcie też o jakieś faktury z napraw. Tam oczywiście przebiegi też są podawane, są również podawane dane, dane warsztatu, gdzie była naprawa podawana. Takie dokumenty należy przetłumaczyć, żeby wiedzieć, co było robione. I oczywiście zadzwonić do serwisu i to potwierdzić. Ok, co do książek serwisowych, pierwsza rzecz, na którą zawsze zwracam uwagę, to rok wydania książki produkcji do roku produkcji auta. Rok wydania może się różnić powiedzmy do dwóch lat, ale do dwóch lat do tyłu. Z takimi przypadkami spotykam się na co dzień i, i te książki są oryginalne.
E, powiem tak, jeżeli książka serwisowa, jej rok wydania jest e, nowsza niż rok produkcji auta, wtedy obstawiałbym, że książka jest sfałszowana. Chociaż zdarzają się przypadki, że takie książki są duplikatami oryginałów, który gdzieś tam po drodze się zapodział. Więc y, podstawa, kontakt z serwisem i wypytanie mm, o to, czy auto rzeczywiście tam jeździło i było serwisowane. Dane w serwisach są przetrzymywane bardzo długo, czasami nawet dziesięć lat. W zasadzie są przetrzymywane tak długo, aż nie zostanie zmieniony system informatyczny w firmie. Co więcej, dane dotyczące serwisów są nie tylko przetrzymywane w A S O, ale również w małych serwisach nieautoryzowanych, więc śmiało można dzwonić do Niemiec. Aha, i bardzo ważna sprawa, jak dzwonicie do Niemiec, to trzeba mówić po niemiecku, bo no nie, nie można się dogadać po, po angielsku. Nawet jeśli się do, dogadamy po angielsku, ktoś będzie mówił po angielsku, to szansa, że nam pomoże, no jest, jest, jest mała. E, tak to, tak to wygląda. Aha, i to co zauważyłem, jak się dzwoni do Niemca na, na prywatny numer, to najlepiej dzwonić e, z niemieckiego numeru. Ja mam tą możliwość, że, że dzwonię najczęściej z Niemiec. Dzwonimy w zasadzie najczęściej z Niemiec i, i sprawdzamy te auta tam na miejscu, więc nie mamy problemu z tym, że Niemiec nam nie odbierze. Ok, to odnośnie dokumentów, a teraz jak to wygląda na otomoto. Poszukałem, poszukałem jakichś fajnych ogłoszeń. Tutaj znalazłem fajną B M K trzysta trzydzieści. Tak, tak wygląda pełna historia serwisowa samochodu z Niemiec. Mamy książkę serwisową, mamy T I F-y, mamy jakieś faktury za naprawy, mamy tutaj jeszcze jakieś dokumenty ubezpieczeniowe. Nic innego, tylko skontaktować się ze sprzedawcą tej B M ki i poprosić o skany bądź zdjęcia tych, tych dokumentów. Podzwonić sobie do Niemiec, sprawdzić, czy takie firmy istnieją, czy auto było na serwisie, czy Dekra potrafi nam potwierdzić ten przebieg. Tak wygląda sprawdzenie tego auta i wtedy mamy pewność, że to jest dwieście dwadzieścia trzy tysiące kilometrów, a nie czterysta pięćdziesiąt jak w przypadku B M ki, którą sprawdzałem w zeszłym tygodniu.
A na co jeszcze ja zwracam uwagę? Na tablice niemieckie. Ogólnie przyjęło się tak, że tablice są brane w Niemczech, więc auto przyjeżdża bez tablic. Więc yy, tak, jeżeli tablice są na aucie, <clears throat> to często mamy wtórniki z Allegro. To tutaj są takie naj-, najtańsze wtórniki yy, z Allegro. Można kupić takie wtórniki również full wypas z wszystkimi hologramami. One wtedy kosztują stówę. A żeby wam udowodnić, że coś takiego jest dostępne, tutaj znalazłem aukcję. Kosztuje to stówę, ale wygląda jak oryginał, więc policja się naprawdę nie ma do czego doczepić, bo auto wygląda jakby jechało na oryginalnych niemieckich blachach. Bo co do, też temat tych blach, policja zatrzymuje, wlepia mandaty. Znaczy z doświadczenia powiem, że różnie to bywa. Czasami zatrzymują, każą pakować auto na lawetę, czasami kończy się na upomnieniu. W zależności od tego, jakie macie dokumenty do auta, musicie mieć O C. Jeżeli, jeżeli jeździcie bez O C, to prosicie się naprawdę o kłopoty, a mandat jest kosmiczny, to jest ponad trzy tysiące złotych. No, więc O C na pewno wykupcie, a co do tablic, to musicie sami zadecydować, czy jedziecie. I wtedy możecie spodziewać się maksymalnie mandatu pięć stów plus lawety. No. Natomiast na jakich tablicach można swobodnie jeździć po naszym pięknym kraju? Yy, takie tablice, to są tablice zjazdowe z czerwonym paskiem. Yy, one mają ważność od piętnastu do nawet dwunastu miesięcy. Data ważności tablicy jest umieszczona tutaj. <clears throat> Są jeszcze te żółte tablice, one są ważne na pięć dni. A takie tablice to w zależności od tego, jak długo mają być ważne, od kilkuset złotych koszt takiej tablicy. Dobra. Odnośnie aut powypadkowych w Niemczech, jeżeli auto jest kilkunastoletnie, to naprawdę takich aut Niemcowi się nie opłaca robić. Chociaż to, co zauważyłem już po kryzysie, tak jak kiedyś można było w Niemczech kupić auto lekko uszkodzone za naprawdę bardzo dobre pieniądze, czasami bym powiedział, że nawet rewelacyjne pieniądze. Tak dzisiaj takie auta spokojnie wracają do Niemiec. Są naprawiane i Niemcy nimi jeżdżą. Może to jest spowoda-, spowodowane kryzysem, ciężko mi powiedzieć, ale no widać, widać sporą różnicę.
Natomiast jeżeli chodzi o auta kilkunastoletnie, one najczęściej jadą na eksport. No, prace, prace w serwisie w Niemczech są bardzo kosztowne. Opisałem to też na blogu, więc można sobie e, poszperać. Porównywałem tam koszt eksploatacji e, samochodu. No, no, różnica jest czterokrotna, to jest minimum. Aha, e, znaczy sporo osób do mnie pisze, dzwoni e, i, i mówi, że ma fajne auto, sprzedawca podał V I N, raczej auto pewne, tak? Wychodzicie, niektóre osoby wychodzą z takiego założenia. No powiem szczerze, to, że ktoś poda V I N, to wcale nie znaczy, że auto było gdziekolwiek serwisowane. Sprawdzamy później ten V I N i okazuje się, że historia serwisowa jest pusta. Tak to wygląda. W przypadku, w przypadku Volkswagena ten system jest scentralizowany, ale w przypadku na przykład Peugeot trzeba się kontaktować z serwisem Peugeot, gdzie ta naprawa była dokonywana. Spora część samochodów też nie jest serwisowana do końca w A S O, więc trzeba się kontaktować z serwisem nieautoryzowanym. Plus tego wszystkiego jest taki, że jeżeli jest podany V I N, to moim zdaniem nie powinno być problemu z wysłaniem dokumentów, książki serwisowej, T I F-ów, briefu. Znaczy wzorowy sprzedawca to taki sprzedawca, który nam udostępnia dokumenty do wglądu, wysyła dobrej jakości zdjęcia bądź skany. My sobie to w domu sprawdzamy, jeżeli wszystko się potwierdza, auto ciągle nam się podoba, jest do kupienia, jedziemy, oglądamy, badamy auto i jeżeli wszystko pasuje, to je kupujemy. Tak to wygląda. I teraz tak, w zasadzie poruszyłem wszystkie najważniejsze tematy związane z zakupem auta z Niemiec. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania, to pisz pod tą prezentacją. Mam nadzieję, że przekazałem Ci wartościowe informacje. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Będą tutaj na bieżąco się pojawiały filmy, prezentacje związane z motoryzacją. Okej, gdybyś miał jakieś fajne auto do sprawdzenia, chciałbyś sprawdzić jego przeszłość w Niemczech, to skontaktuj się ze mną. Najczęściej takie sprawdzenie zajmuje dwadzieścia cztery godziny. Jeśli jest jakiś pilny temat, to w zasadzie do dwóch godzin od przysłania dokumentów jestem w stanie takie auto sprawdzić. Teraz dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.